No ciekaw jestem, jak dajesz sobie radę w tym tygodniu właśnie z nawykiem wyznaczaj czas na indywidualne myślenie i na rozwój. Bo ja mam już za sobą, nie, mam za sobą 4 dni wędrówki, to jest piąty dzień, czyli jesteśmy już gdzieś dosyć wysoko, ale obserwuj mojego Instagrama, tam na pewno będzie więcej informacji na ten temat, będę się z Tobą dzielił. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy dzisiaj, <laughs> a co dzisiaj mamy, to wiesz pewnie. 55. dzień roku mamy dzisiaj. Uwaga, 55. dzień roku 2022. 555 roku nie będzie. Nie, nie, nie. Jest dzisiaj ten jeden, jedyny dzień w roku numer 55. A zatem, moi drodzy, nie może być inaczej. Jeszcze jest to piątek, piąteczek, piątunio, piątuchno, piątencjo i piątolongo. Ósmy tydzień nam właśnie już upływa. Mamy dzisiaj dzień niespodziewanego całusa. No ciekaw jestem, czy będę mógł uczcić to gdzieś tak na szlaku do Kilimandżaro. Może się uda. A może ktoś mi da całusa niespodziewanego. Nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. Inteligencja jest tą przyprawą, która z najpospolitszych rzeczy robi cuda, powiedziała Maria Dąbrowska. Inteligencja jest tą przyprawą, która z najpospolitszych rzeczy robi cuda, a można ją kształtować, wyznaczając czas na indywidualne myślenie i na rozwój. Codziennie. Jeżeli wyznaczysz na początku nawet tylko 5 minut, 10, 15, a z czasem nawet 60 lub 90, uwaga, zaczniesz się rozwijać pod względem intelektualnym, emocjonalnym, duchowym. Ten 55. dzień dzisiaj zrobił na mnie wrażenie, nie ukrywam. No, fajnie tak jak się okazuje, że dzisiaj właśnie jest 55. dzień. Mamy przed sobą jeszcze 310 dni roku 2023. Jeszcze 310 dni, to całkiem, całkiem sporo. Dzień się nam wydłużył już o 2 godziny 47 minut, a do końca zimy 23 dni. Ja myślę, że dzisiaj jest piąty dzień, więc już będzie troszeczkę Zimno, żeby nie powiedzieć brzydko. Będzie zimno. No. 23 dni jeszcze zimy w Polsce, a przede mną jeszcze 3 dni wędrówki, tak z moich wyliczeń wynika. Jestem z Tobą dzisiaj tutaj na filmie, a fizycznie gdzieś tam na zboczu Kilimandżaro i mam nadzieję, że dalej zmierzam w kierunku szczytu. Nie ma komentarzy, nie ma zapowiedzi, więc nie mogę jak skomentować nawet ankiety, którą zamieszczę na czacie, bo to trzeba robić na żywo, ale mam taką cichą nadzieję, że jest wszystko ok, że dalej jesteś w klubie, że przeczekasz wraz ze mną ten czas 3 tygodni, żeby później z zdwojonym entuzjazmem wrócić do klubu 555. Dobra, zróbmy teraz tak. Włączymy sobie intro troszeczkę wcześniej, ale przecież nie musimy robić zawsze tego wszystkiego tak samo, prawda? Bo szaleństwem jest robić ciągle to samo, a oczekiwać innych rezultatów. Mam nadzieję, że się już uśmiechasz teraz, że jest ci dobrze, ciepło na sercu, że dobrze podchodzisz do życia z miłością i życzliwością, prawda? Dobra, to możemy jeszcze zaczekać te kilka sekund do tego, żeby zaczęło się punktualnie o godzinie 6 rano twojego czasu, bo u mnie tam gdzieś na Kilimandżaro jest chyba godzina różnica, może dwie? Nawet sam nie wiem. Dobra, zaczynamy teraz intro już i widzimy się za chwilę.
Wyzywam Was, żeby 555 dni, czyli półtora roku, codziennie wstawać o godzinie 5:55.
A little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.
No i mamy intro za sobą, zaczynamy. Ja ostatnie filmy, które nagrywałem, zapomniałem na śmierć o dzwonku i o herbacie. Teraz będzie troszeczkę inaczej. Mamy dzwonek Hakuna Matata. Podejrzewam, że teraz często słyszę Hakuna Matata od naszych tragarzy, od naszych towarzyszy podróży na szczyt Kilimandżaro, którzy o nas się troszczą, dbają, przynajmniej tak opowiadała mi Krysia Wróblewska. A ja zapytam cię teraz, czy napijesz się ze mną Kawy, bo nagrywam to w zupełnie innym momencie i to jest ta pora, jest teraz godzina 10:42, 42, 10:42 minuty, oj ta poprawna polszczyzna, i możesz napić się ze mną. Ja tym razem piję kawę o tej porze. Dobrą kawę z dripa, którą sam sobie zrobiłem. A dzisiaj powiem Ci o tym, że nie wystarczy dużo wiedzieć, żeby być mądrym. Powiedział to aż dawno, dawno temu Heraklit z Efezu. Nie wystarczy dużo wiedzieć, a żeby być mądrym. A tytuł tego, co dzisiaj będzie, już za chwilę będzie historia, koncentruj się na swoich mocnych stronach. Wzmacniaj swoje mocne strony. Możemy spędzić życie walcząc ze swoimi słabościami i nie osiągniemy niczego. A możemy osiągnąć wszystko, koncentrując się na swoich mocnych stronach. I o tym mówi dzisiejsza historia, która była już dawno, dawno temu w klubie opowiedziana, a ja zacytuję Ci ją po prostu teraz. W klubie 555. Jest teraz pewnie gdzieś tak godzina szósta dwie i pół, więc to jest może dobry moment. W ogóle zachęcam Cię do tego, żeby na czas klubu po prostu być już gdzieś koło godziny 6 najpóźniej, jeżeli nie lubisz tego początku, który zawsze tam opowiadam, jaki jest dzisiaj dzień i co się tam powydłużało i poskracało. Uśmiechasz się już? No to jest najwyższy czas, żeby to zrobić, jeżeli się jeszcze nie śmiejesz. Zrób to po prostu teraz. Pewne drzewko bardzo cierpiało z tego powodu, że było małe, pochyłe i zrośnięte. Wszystkie inne drzewa były w porównaniu z nim dużo większe i ładniejsze. Drzewko z całej duszy pragnęło być takie samo jak ono, móc swobodnie kołysać koroną na wietrze. Niestety małe drzewko rosło na skalnej ścianie. Swoje korzenie wszczepiło w niewielką ilość ziemi, która osadziła się w szczelinie. Jego gałęzie ciągle smagał lodowaty wiatr, a słońce widziało go tylko przez pół dnia, ponieważ w południe znikało za skałą, żeby opromieniać wszystkie rośliny znajdujące się na zboczu góry. Tak a propos tego smagania wiatrem, to podejrzewam, że tak może być dzisiaj i jutro i jeszcze pojutrze w czasie mojej wędrówki. Tak może być, że będzie bardzo zimno. Także zobaczymy. Dobra, wracajmy do naszego drzewka. Dlatego też drzewko nie urosło większe i narzekało na swój los. Kiedy pewnego poranka popatrzyło na dolinę i błogo rozkoszowało się pierwszymi promieniami słońca, nagle pojęło coś, co uczyniło je szczęśliwym. Otóż żadne inne drzewo nie mogło choćby w 1/10 patrzeć tak daleko jak ono. Skalna ściana chroniła je przed lodem i śniegiem. Jego zrośnięty krzywy pień oraz sękate, ale silne konary doskonale pasowały do tego miejsca, w którym stało. Inne drzewa tam na zboczu też miały odpowiednie miejsca, ale ono Było jedyne w swoim rodzaju. Miało naprawdę wiele zalet. Piękna jest ta historia, krótka, ale myślę, że warto teraz wysilić się na pewną refleksję. Większość ludzi to robi, że nie widzi w sobie zalet. Widzimy tylko problemy. To dlatego wyznaczamy czas na indywidualne myślenie i na rozwój, żeby zadać sobie pytanie, co czyni nas szczęśliwymi? Jakie mamy zalety? Jakie mamy mocne strony? Co możemy zrobić z tym, co mamy? Jak możemy zagrać kartami? Kartami, które trzymamy w garści. Żadne inne drzewo nie miało nawet w 1/10 takiej możliwości, żeby patrzeć się tak jak to wysoko rosnące na skale. Tak sobie pomyślałem od razu, że ta wędrówka da mi też możliwość spojrzenia na świat z wysokości 6000, prawie 6000 metrów, 5895 metrów, podobno liczy sobie Kilimandżaro. Jeszcze nigdy w moim życiu nie byłem tak wysoko, no nie licząc oczywiście samolotu. Tam byłem wyżej, ale to jest zupełnie coś innego. Ciekaw jestem tego, co będzie się działo tam na górze, jak zareaguje mój organizm, co się będzie działo, jak bardzo będę musiał się zmagać z przeciwnościami, podobnie być może jak to drzewko. Będę musiał stawić czoła problemom. Tak jeszcze a propos tego chcę Ci powiedzieć, że a propos tego naszego nawyku dotyczącego wyznaczania czasu na indywidualne myślenie i na rozwój, to chcę Ci powiedzieć, że uczenie się jest pewnego rodzaju kompetencją. Ja pisząc kiedyś książkę Pieniądze są sexy, która dzisiaj nazywa się Obudź się, opisałem ją jako jedną z 14 najważniejszych ludzkich kompetencji, które prowadzą nas do sukcesu. Nazwałem to korzystanie z zasobów intelektualnych. Kiedyś uważano, 30 ponad lat temu uważano, że brak dostępu do wiedzy jest największym problemem ludzkości. Dzisiaj okazało się to być nieprawdą. Dzisiaj mamy dostęp do tego. I okazało się, że jest to jedna z kompetencji, umiejętność korzystania z zasobów intelektualnych. Uwaga, wszystkie zasoby intelektualne ludzkości można porównać do takiej gigantycznej, ogromnej cysterny. A zdolność do przyswojenia wiedzy, możliwości naszego umysłu do takiej malutkiej filiżanki, z której pije się espresso. Takie malutkie. Czyli taka gigantyczna, ogromna cysterna przepełniona wiedzą i nasze malutkie naczynie.
Filiżanka do espresso, którym możemy napełnić z tej cysterny. I teraz trzeba się zdecydować, co z tej ogromnej cysterny przelać do naszej malutkiej filiżanki, do espresso. Przed każdym z nas, przed tobą też stoi zadanie, czym będziesz przepełniał swoją świadomość. Niemożliwe by było, niemożliwe jest, żeby cały zasób tej cysterny przyswoić. Jest to po prostu niemożliwe. Poziom wiedzy podwaja się dzisiaj, ludzkości podwaja się dzisiaj podobno co 24 godziny. Więc nie jesteśmy w stanie nadążać za tak ogromnym przypływem wiedzy. Stąd nasuwa się teraz pytanie, jaki ty będziesz mieć system zdobywania kompetencji. Czyli teraz w czasie wyznaczonym na myślenie trzeba podjąć decyzję, czy uzupełniamy wiedzę byle jak, a może robimy ją w sposób planowy. Pamiętasz, ostatnio powiedziałem ci o tym, że wymyśliłem zawód doradcy rozwoju osobistego, który może ci pomóc zaplanować twój rozwój. Zachęcam cię do tego, żeby kliknąć na link i umówić się na darmową rozmowę z doradcą. Dowiedzieć się, na czym to w ogóle polega. Na czym polega w ogóle rozwój osobisty? W jaki sposób możesz w sposób celowy, planowy, konsekwentny zdobywać wiedzę. Werner Howard twierdzi, że wybór dziedziny, w której się kształcimy, jest spowodowany przede wszystkim moimi talentami. Nasze talenty, to właśnie nasze talenty powinny być praprzyczyną tego, w którym kierunku się będziemy rozwijać. Uważam, że kompetencja, która nazywa się korzystanie z zasobów intelektualnych, jest to zdolność do przyswajania tylko tej wiedzy, która nam jest naprawdę niezbędna do tego, aby osiągać swoje marzenia, cele i zrobić ze swojego życia prawdziwe arcydzieło. To właśnie po to. Widzisz, upłynęło znowu 15 minut. Jest taka historia Soichiro Honda, tego Hondy, który stworzył właśnie markę Honda. Ten człowiek studiował na wielu uniwersytetach. Żadnego z nich nie ukończył, a uczył się tylko tego, co było mu naprawdę potrzebne, żeby skonstruować swoje urządzenia. Przyznam się, że mi to bardzo zaimponowało, że nie uczył się dla zdobycia papieru, Tylko uczył się po to, żeby zdobyć konkretną wiedzę, czyli nie faszerował swojego mózgu zbędną wiedzą. Uczył się tylko i wyłącznie tego, co było mu potrzebne. I to jest ten najlepszy kierunek, do którego cię będę namawiał. Jeszcze raz w tym tygodniu się zobaczymy. Pojutrze, w niedzielę, będę również na żywo. Dziękuję ci za dzisiaj. Pamiętaj o tym, że mamy jedno tylko życie. Jeżeli je dobrze przeżyjemy, to w zupełności wystarczy. Łyk kawy jeszcze ze mną? No dobrze. Trzymaj się dzielnie, trzymaj za mnie kciuki, bo prawdopodobnie już jutro i pojutrze będą najtrudniejsze dni tej wyprawy. I oczywiście obserwuj Instagrama, bo tam będą się pojawiały na ten temat informacje. Dziękuję ci za dzisiaj. Trzymaj się, do zobaczenia. Widzimy się jutro w klubie. Na pewno będzie ktoś, a pojutrze pewnie będę ponownie ja. Do zobaczenia. Trzymaj się. Wszystkiego, co najlepsze ci życzę. Pamiętaj o tym, że życie jest po prostu ważne. Do zobaczenia. Cześć, cześć, cześć.
Codziennie, co rano startujmy. Codziennie, co rano startujmy. Każdy dzień chcę celebrować. Z Fryderykiem wiem, że zrobię to. Historia co dzień inspiracją jest moją. W klubie z magicznym 555.
Dzisiaj wiem, że to mój sposób na życie. Nawyki wdrażać opłaca się. Więc rano budzę się, myślę, marzę. W klubie z magicznym 555.
Zawsze razem w klubie, bo lubię, bo jestem, bo działam, bo w sercu mi gra. Zawsze razem w klubie, bo lubię, bo jestem, bo działam, bo w sercu mi gra. Codziennie, co rano startujmy. Codziennie, co rano startujmy. Zrób z życia arcydzieło, słyszę codziennie. Jedno życie mam, nie poddam się. Pokaż zębom świat i otwórz swe serce. Zrób to z nami w klubie 555.
Każdy dzień chcę celebrować. Z Fryderykiem wiem, że zrobię to. Historia Co dzień inspiracją jest moją w klubie z magicznym 555.
Zawsze razem w klubie, bo lubię, bo jestem, bo działam, bo w sercu mi gra. Zawsze razem w klubie, bo lubię, bo jestem, bo działam, bo w sercu mi gra. Wstań i obudź się, zacznij z planem nowy dzień. Wstań i obudź się, siłownią umysłu. Wstań i obudź się, zacznij z planem nowy dzień. Wstań i obudź się.
No na co czekasz, wstań i obudź się, bo przecież tyle jeszcze do zrobienia. Świat się zmienia, gdy się zmieniasz ty. Przeszłość nie ma już znaczenia, idź do przodu, nie pod prąd. Tylko ty wyznaczasz cel, doskonale o tym wiesz. I wiem to ja, i wie to on, i wie to ona. Życie jest piękniejsze niż Barcelona, więc obudź się i wstań.
Zawsze razem w klubie, bo lubię, bo jestem, bo działam, bo w sercu mi gra. Zawsze razem w klubie, bo lubię, bo jestem, bo działam, bo w sercu mi gra. Zawsze razem w klubie, bo lubię, bo jestem, bo działam, bo w sercu mi gra. Zawsze razem w klubie, bo lubię, bo jestem, bo działam, bo w sercu mi gra. Wstań i obudź się, zacznij z planem nowy dzień.
Bo działam, bo w sercu mi gra. Razem w klubie, bo lubię. Działam, bo w sercu mi gra.